Same słowa i nasza wiedza nigdy nie stworzą naszego jasnego świata piękna, ale razem z naszą wiarą, pokorą, miłością budzą nas. Musimy zapragnąć zrobić pierwszy krok i z czystym umysłem i ciepłem w sercu pracować nad sobą. Kiedy z intencją rozwoju i lekkością pracujesz nad sobą, tworzysz dookoła siebie magnetyczne koło przyjemności i radości. I tym samym pomagasz też innym patrzeć na ten świat przez inne perspektywy i z większą pewnością. Z magnetycznym polem miłości i otwartym sercem płyniesz pośród tego świata i przyciągasz podobne wibracje, jakie grają w twoim podobnym rytmem harmonii i zaufania do piękna i czystości. Wszechświat nigdy nie będzie mógł tobie zaszkodzić, jeżeli pracujesz nad sobą i tworzysz magnetyczne koło czystej magii miłości dookoła siebie. Świat będzie dbał o ciebie i będzie ciebie chronił, dopóki sam będziesz tworzyć lekkość w sercu i myślach, dopóki będziesz dbał o czystość umysłu i swojej duszy. Zaufaj więc bez strachu i świat wynagrodzi to tobie darami słonecznej jasności. Zainspirował cię nasz film? Daj łapkę w górę oraz subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy również do polubienia naszej strony na Facebooku Wiktoria Sun Art. Słoneczności!